Azeroth. Piękny, bogaty świat o różnorodnej florze i faunie. Świat, który przed tysiącleciami wyglądał zupełnie inaczej. W czasach Czarnego Imperium przedwiecznych bogów górowały w nim plugawe cytadele tworów pustki, wokół których krążyły zastępy beztwarzowych istot, insektoidów zwanych akirami oraz zniewolonych żywiołaków. Ten wszechobecny chaos zmieniło przybycie boskich istot reprezentujących ład i porządek, czyli tytanów z Panteonu. Ci, bojąc się wpływu przedwiecznych bogów na śpiącą w jądrze planety duszę świata, z której miała w przyszłości narodzić się najpotężniejsza ze swego rodzaju tytanka, wypowiedzieli wojnę Czarnemu Imperium. Przedwieczni bogowie byli górami ruchomego mięsa z niezliczonymi mackami, paszczami, oczami, prawdziwymi tworami chaosu o iście potwornej mocy. Jednak nawet ich połączona potęga nie mogłaby zagrozić tytanom, którzy byli w stanie jednym ruchem ręki unicestwić wszystkich zastanych na miejscu czterech przedwiecznych bogów. Nie mogli jednak tego zrobić. Tytani byli tak potężni, że ich bezpośrednia interwencja mogłaby dokonać tak wielkich zniszczeń, że doprowadziłaby do osłabienia, a może nawet i śmierci duszy świata. Dlatego tytani zdecydowali się stworzyć armię tytanitów, czyli Titan-forged, która miała walczyć w ich imieniu. Z tego materiału dowiesz się, w jaki sposób powstali tytanici i jakie były ich rodzaje, ponieważ kolejne generacje tworów tytanów znacząco różniły się między sobą wielkością i wyglądem. Oraz dowiesz się, co się z nimi stało. Z czasem zapewne powstaną też osobne pigułki dla każdego typu tytanitów z bardziej szczegółowymi informacjami na ich temat. Wracając jednak do wojny z Czarnym Imperium, kowal Panteonu, potężny Khaz'goroth, sięgnął do samej istoty Azeroth i wykorzystując rodzime skały oraz rudy metali planety, wykuł na podobieństwo samych tytanów pierwszą generację tytanitów, nazywaną tytanicznymi obserwatorami, czyli Titan Watchers. Ci o kamiennej skórze i talencie do zaklinania skał i ziemi otrzymali miano Vanirów, natomiast żelazno- i miedzianoskórzy, będąc mistrzami we władaniu żywiołami burz i błyskawic, byli określani jako Azinowie. Spośród tytanicznych obserwatorów każdy z tytanów wybrał swego przedstawiciela, jednego lub dwóch, w którego przelał odrobinę swych boskich mocy. I chociaż była to dosłownie odrobina sił, których sam tytan zapewne nawet nie odczuł, ci wybrani tytanici zyskali potęgę znacznie wykraczającą poza zdolności swych pobratymców. Łącznie było ich 9 i otrzymali wspólne miano tytanicznych strażników, czyli Titan Keepers. I po więcej informacji o nich odsyłam was do innej pigułki im właśnie poświęconej. Strażnicy, prowadząc do boju obserwatorów wspartych wykutymi ze skał gigantami, starli się z pierwszą linią obrony Czarnego Imperium, armią zniewolonych żywiołaków. I nawet władcy żywiołów Al'Akir, Ragnaros, Neptulon i Therazana nie mogli dorównać sile tytanicznych strażników. Po rozbiciu ich szeregów tytanici przedarli się przez zastępy stworów pustki, by w końcu skrzyżować oręż, czy może bardziej oręż i macki, z samymi przedwiecznymi bogami. Najsilniejszy z nich, wielki jak góra Y'Shaarj, okazał się dla nich jednak za silny, a przerażony możliwą klęską tytanitów przywódca Panteonu, Aman'Thul, rozdarł niebiosa, sięgając swą ręką po przedwiecznego i wyrywając go jak kleszcza z ciała Azeroth. Niestety, bezpośrednia interwencja Tytana doprowadziła niemal do tragedii. Macki Y'Shaarja wniknęły tak głęboko w glebę, że po jego wyrwaniu została otwarta rana, która niemal wykrwawiła Azeroth. Na szczęście tytanici wspólnymi siłami zasklepili ranę, która stała się wypełnioną czystą energią magiczną studnią wieczności. Po śmierci pierwszego przedwiecznego boga tytanici pokonali kolejnych dwóch przedwiecznych bogów, N'Zotha oraz C'Thuna, a dzięki poświęceniu i męstwie tytanicznego strażnika Odyna udało się również obalić Yogg-Sarona. Nie zabito ich jednak, bojąc się podobnych konsekwencji jak w przypadku Y'Shaarja, ale uwięziono w wykutych przez tytanitów zaklętych celach, zniewolonych i wydawać by się mogło unieszkodliwionych. Mimo to trzeba było cały czas mieć ich pod kontrolą. Panteon, jako że nie mógł pozostać dłużej na Azeroth, to zadanie powierzył właśnie swym tytanitom, jak również naprawę i ponowne ukształtowanie wyniszczonego wojną świata. Jednak pracy było zdecydowanie za wiele jak na pozostałych przy życiu obserwatorów. Dlatego też strażnicy Mimiron i Archaedas stworzyli zaawansowaną machinę nazwaną Kuźnią Woli, która poza wspieraniem rozwoju duszy świata miała moc czerpania jej esencji i wykorzystania mocy Azeroth do wykucia kolejnych generacji tytanitów, tym razem różniących się między sobą wielkością i kształtem w zależności od przeznaczonej im roli w odbudowie świata.
Jednak mimo przelanej w tytanitów ogromnej wiedzy swych twórców, nie byli oni nieomylni i zdarzały im się również porażki, jak w przypadku projektowania mniejszych wersji tytanitów, którym miano powierzyć wykuwanie gór, jaskiń, kawern i podziemnych korytarzy. Nadano im niewielką, krępą sylwetkę i silne kończyny zdolne do kształtowania skał. Otrzymali oni miano ziemnych, czyli earthen, ale ich pierwsza partia okazała się nieudana. Była prymitywna, agresywna i bardzo nieposłuszna. Dlatego ich dezaktywowano, zamiatając metaforycznie pod dywan, czyli ukrywając w podziemnej krypcie Uldaman. W późniejszych wiekach ci nieudani ziemni dali początek rasie trogów. Kolejne partie ziemnych na szczęście już spełniły oczekiwania swych twórców, a znaczna część z nich w późniejszej historii przemieni się w rasę krasnoludów. Idąc dalej, wykute ze skał kamienne olbrzymy miały pomóc w kształtowaniu masywów górskich, natomiast ich morscy krewniacy, czyli morskie olbrzymy, były odpowiedzialne za kształtowanie dna morskiego oraz wypiętrzanie nowych lądów z morskich odmętów. Do rycia koryt rzek i strumyków w kształtowanym świecie wykuto natomiast rasę mogu. Niektórzy mawiali, że tak jak tytani wykuli na swe podobieństwo pierwszych tytanitów, tak pierwsza generacja tytanitów wykuła mogu na podobieństwo jednego z nich o imieniu Norushen. Żeby czuwać i wspierać właściwy rozwój Azeroth, należało rozmieścić w różnych rejonach świata zaawansowane maszyny tytanów, których budowę, naprawę i ogólny nadzór powierzono najmniejszym z tytanitów, stworzonym przez Mimirona robotom określanym jako mechagnomy. I już sama nazwa chyba wskazuje, w jaką rasę przemienią się te maleństwa. Oczywistym też było, że liczne maszynerie tytanów, jak i twierdze i tym bardziej cele przedwiecznych bogów wymagają nie tylko nadzoru, ale i ochrony. Dlatego w Kuźni Woli stworzono jeszcze trzy rodzaje tytanitów, powierzając im rolę strażników tych kompleksów. Byli to tol'virowie o humanoidalnych, czasami skrzydlatych korpusach, przechodzących w ciała lwów, także gigantyczne, ukształtowane z obsydianu anubisaty oraz mniejsi z nich, ale za to z największą walecznością w swych metalowych sercach, żelaznoskórzy wrykulowie, których najbardziej pokochał Odyn, czyniąc z nich swoich ulubieńców, a wieki później, po powołaniu smoczych aspektów, w ramach buntu wobec tej decyzji, Odyn zdecydował się przekształcić poległych wrykulów w walariarów, tworząc ich ulepszoną i przepełnioną energiami burzy wersję.
Ich dusze miały dostarczać do jego hal męstwa wrykulki, które również zostały przekształcone, tym razem w skrzydlate, półeteryczne istoty zwane walkyriami, stworzone na wzór żyjących w zaświatach Kyrian, których ujrzał kiedyś Odyn. Niektórzy z normalnych wrykulów z czasem wyewoluowali w nową, dobrze nam znaną rasę. Rasę ludzi. Chociaż według samych wrykulów nie tyle wyewoluowali, co raczej zdegradowali, ale to też inna historia. Zanim jednak do tego wszystkiego doszło, minęło sporo czasu spędzonego na zgodnej pracy tytanitów. Oprócz Kuźni Woli na północy, Mimiron i Archedas stworzyli też Kuźnię Stworzenia, którą należało zamontować na południu, by obie machiny mogły współpracować z sobą w harmonii. Do tego celu strażnik Ra zabrał z sobą Anubisatów, Tolwirów oraz Mogu. Ale gdy Ra wraz ze swoją świtą przemierzał krainy, odkrył, że po śmierci Y'Shaarja pozostały po nim emanujące złowrogą energią pustki szczątki wraz z jego wciąż bijącym sercem. Dlatego czempion Aman'Thula wyznaczył towarzyszącym mu Mogu i Norushenowi nowe i ważniejsze zadanie – czuwanie nad pozostałościami przedwiecznego Boga, które mogły pomóc w przyszłości znaleźć odpowiedź na pytanie, jak skutecznie i bezpiecznie zabić pozostałych przedwiecznych. Po dotarciu na południe Tolwirowie wraz z Anubisatami zamontowali Kuźnię Stworzenia oraz zbudowali warowny kompleks zwany Uldum. Większość z nich na polecenie strażnika Ra pozostała w twierdzy na straży maszyny, która nie tylko wspierała rozwój ciała Azeroth, ale też miała moc zresetowania życia na planecie, by w razie jakiejś pomyłki, na przykład ewolucji, móc zacząć wszystko od nowa. I tak patrząc na kolejne generacje Pokemonów, aż chciałoby się zbudować coś podobnego i w tamtym uniwersum. Ale wracając do wydarzeń na południu, Ra zawędrował w końcu do więzienia C'Thuna, które nakazał obwarować pozostałym Tolwirom i Anubisatom, którzy stworzyli potężną twierdzę Ahn'Qiraj. W późniejszych wiekach zapomniana twierdza zostanie zdobyta przez potomków owadzich Akirów, którzy wyewoluują w Kirajów oraz Silitidów, a pokonanych i zdominowanych Tolwirów przemienią w straszliwych obsydianowych niszczycieli. Podobny los spotkał Tolwirów przebywających na północnej grani, czyli Northrend, których zdominowali pajęczy Nerubianie, przejmując nie tylko ich terytoria, ich samych, ale także kopiując ich architekturę. Czemu to nie zaniepokoiło tytanicznych strażników i obserwatorów? Och, obserwatorowie rozeszli się po świecie, doglądając go, zwłaszcza dawnych ośrodków naukowych tytanów, ale starając się pozostawać niezauważonymi dla rodzimych ras Azeroth. Tytaniczni strażnicy natomiast zamieszkali w Ulduarze na północy, będącym nie tylko głównym ośrodkiem władzy tytanitów i miejscem ukrycia Kuźni Woli, ale też kompleksem więziennym przedwiecznego boga Yogg-Sarona.
Ten wykorzystał nieobecność tytanów, a później ich całkowite zamilknięcie, które zaniepokoiło tytanitów, aby za pomocą złowieszczych podszeptów z zawięziennych krat namieszać w myślach strażnika Lokena i wykorzystać go do zniewolenia umysłów pozostałych strażników, o czym więcej dowiecie się z nadchodzącej lub istniejącej już pigułki, w zależności od tego, kiedy oglądacie lub słuchacie. Zanim zamknął się w komnatach Ulduaru, Loken otoczył się zmodyfikowanymi i ślepo wiernymi, wykutymi z żelaza, ziemnymi i wrykulami, a pozostawieni sobie tytanici powoli tracili na znaczeniu. Spowodowane to było również zainfekowaniem kuźni woli klątwą ciała przez Yogg-Sarona, co sprawiło, że kamienna i stalowa skóra większości tytanitów zmieniła się we wrażliwą tkankę skórną, czyniąc ich śmiertelnymi i wrażliwymi na rany. W planach przedwiecznego Boga miało to na celu znaczne osłabienie tytanitów, ale sprawiło też, że umocniły się u nich takie pozytywne cechy jak honor, męstwo czy poświęcenie, sprawiając, że stali się może i bardziej walecznymi przeciwnikami przedwiecznych niż za czasów bycia zwykłymi konstruktami. Taka złośliwość rzeczy martwych, które już stały się żywymi. Jednak pomimo pojawienia się tych pozytywnych cech, nagromadzenie negatywnych czynników, czyli m.in. śmiertelność tytanitów, która drastycznie skróciła ich życia, wprowadzając liczne, ale właśnie krótko żyjące pokolenia, milczenie tytanów, a później i tytanicznych strażników, migracje i dramatyczne zmiany na świecie, spowodowały, że z czasem dotknięci klątwą tytanici porzucili swe obowiązki, by później całkiem o nich zapomnieć, tak samo jak o swoim dziedzictwie. Z ziemnych powstały krasnoludy, z mechagnomów gnomy, a z części dotkniętych klątwą ciała wrykulów, jak zostało już powiedziane, powstali ludzie. Ciałem przyoblekli się również mogu, tol'virowie i olbrzymy. Klątwa nie dotknęła obserwatorów, ale nie było to spowodowane tym, co niektórzy twierdzą, a mianowicie, że klątwa atakowała jedynie śpiących, a obserwatorzy nie zaznali nigdy snu. Po prostu było to spowodowane tym, że obserwatorzy powstali znacznie wcześniej i zostali stworzeni przez Khaz'gorotha, a nie Kuźnię Woli, której to oprogramowanie skażono klątwą ciała. Na koniec trzeba jeszcze wspomnieć o rasie Refti, którą wykuł sam strażnik Tyr, uważany nie bez podstawy zresztą za patrona smoczego rodzaju. Tyr stworzył tych humanoidalnych tytanitów o takich bardziej gadzich kształtach, inspirując się wyglądem smoków, aby te wspomagały smocze rody w ich misji. Wraz z wyjściem wewnętrznej wojny oraz udostępnieniem nam krainy Khaz-Algar mogliśmy dowiedzieć się również, że nawet zachowawszy swą kamienną postać tytanici nie byli tak naprawdę nieśmiertelni. Ich ciała może i nieporównywalnie wolniej od tych z krwi i mięsa, ale jednak zużywały się, a umysły, czy też ich dyski pamięci, kryształy pamięci w końcu zapełniały się do tego stopnia wspomnieniami, że nowe zaczynały nadpisywać stare, doprowadzając w końcu do wyłączenia systemu Tytanity. Czyli jednak stwierdzenie Matiasa Szawa z podróży po Azeroth, że tworów tytanów nie sposób zepsuć, jest już ciut naciągane. Na koniec chciałbym przypomnieć, że zarówno głosu Azeroth, jak i Warcrafta w pigułce możecie posłuchać nie tylko na YouTubie, ale także na Spotify, podcastach Google'a, podcastach Apple'a i możliwe, że też na innych platformach podcastowych, ponieważ wciąż poszerzam swoje zasięgi. Jeśli zaś spodobał Wam się ten materiał, zachęcam do wysłuchania lub obejrzenia pozostałych, dania suba i obserwowania mojego kanału na YouTubie oraz mojej pradawnej kroniki na Facebooku, na której oprócz informacji o podcastach znajdziecie też sporo innych ciekawostek, jak polskie przekłady kanonicznych opowiadań, turnieje, przecieki i oczywiście historię naszego kochanego uniwersum. A jeśli chcielibyście wesprzeć mnie w moich projektach, możecie postawić mi symboliczną kawę na platformie Buy Coffee. Link znajdziecie w opisie filmu. A ja za wszelkie kawy i kawusie oraz super podziękowania na YouTubie, które naprawdę motywują mnie do dalszej pracy i dalszego tworzenia, z serca Wam dziękuję. Trzymajcie się zdrowo i do rychłego usłyszenia.